Cześć, witajcie. Dzisiaj kolejny film, tak jak była już zapowiedź na Instagramie, na Facebooku czy na YouTubie. Zobaczcie, mamy zainstalowaną stację meteo, ale dlaczego taka stacja meteo, dlaczego, dlaczego się na nią zdecydowałem, to nam dzisiaj powiedzą nasi goście. Cześć.
Hej.
Ok, mamy Kamila, mamy Sa- Sandera. To może Kamil, powiedz mi, co to jest za stacja i dlaczego taka?
Stacja taka meteo modułowa, która składa się z czterech nadajników, w sumie z sześciu czujników, ponieważ dwa czujniki, dwa, jeden, <clears throat> dwa czujniki mają po, dwa nadajniki mają po dwa czujniki, a reszta jest pojedyncza.
Mhm. Okej.
Czyli tak, składa się to z deszczomierza, do którego też jest nadajnik.
Mhm.
Składa się to z, temperatur, z temperatury i wilgotnościomierza, co jest właśnie podwójny odczyt z jednego czujnika, z wilgotności i temperatury gleby, który jest w ziemi.
Mhm.
I w, i w sumie, a i jeszcze jest właśnie, i jeszcze jest mokry liść, który też ma pojedynczy nadajnik.
Jeszcze jest liść. Okej. Zobaczcie, ta stacja jest modułowa. Tutaj ja nie musiałem od razu wszystkich sensorów, wszystkich czujników sobie e, instalować. To jest generalnie dzisiaj pilotażowo zamontowane. My będziemy to sprawdzać, będziemy to, to, to testować, bo do ilu sensorów ja bym mógł taką stację rozbudować?
No nie ma ograniczonej ilości, można sobie rozbudować stację ile chce się. Czujników można na wsadzie stawiać nieograniczoną ilość, tak?
Mhm. Dobrze. Sander, jak mam odczyt danych z, z tej stacji?
Odczyt dane są w różne sposoby. Po pierwsze są w aplikacji, gdzie mamy dane historyczne i dane, co są teraz.
Mhm.
Co pięć minut przychodzą do nas dane w czasie przymrozkach.
Mhm.
No i w innych czasach roku możemy to ustawić trochę dłużej, jak za dwadzieścia minut, tak?
Okej.
Um, um,
Z każdego sensoru, z każdego czujnika.
tak, z każdego czujnika.
Okej.
Też y, mamy również odczyt o na przykład choroby w sadzie y, przez modele, modele chorobowe y, i mo mogą to być różne.
Okej. Mhm.
Y, no, na przykład przez aplikację I P S A T i R I M Pro, ale też przez, y, przez y, programie Welt, który też y, działa z tym, z tym stacją.
Mhm.
I y, no to jest, to jest jak mamy dostęp do danych.
Dobrze. Kolejna sprawa, bo jak pamiętacie, wszystkie stacje zawsze miały solar i zasilanie. Jak tutaj, Kamil, wygląda zasilanie tej stacji?
Zasilanie jest, w każdym nadajniku jest bateria.
Mhm.
Bateria, która wytrzymuje to w zależności od warunków kilka lat, którą tam powiedzmy po kilku latach się wymienia, ale bateria obsługuje tutaj wszystko. Każdy z czujników ma oddzielną baterię. Nie jest to zasilane na jednej, tylko każdy w środku, w, w, z każdym z tych nadajników jest bateria.
Okej.
Dobrze. Stacja generalnie jest zainstalowana tutaj jest w sadzie, czyli jest odporna na te wszystkie warunki zewnętrzne, jak i na środki ochrony, które tutaj stosujemy zgodnie z aktualnym programem i tak dalej, tak?
No tak. Tak jest, tak jest. Tak jest, tak jest.
Dobrze. Y, mogłem kupić sobie tylko pojedynczy czujnik na wstępie, na starcie, tak?
Oczywiście, oczywiście. Można kupić pojedynczy czujnik, jeżeli kogoś interesuje tylko e, temperatura, będzie mógł sobie kupić temperaturę, no to w tym jest oczywiście i wilgotność, ale to jest jako jeden nadajnik.
Mhm. Mhm.
Można sobie rozbudowywać o, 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 o różne inne, czyli, czyli deszczomierz, wilgotność, znaczy temperatura gleby i wilgotność i, i mokry liść. To, to
Jesteśmy tutaj w kompleksie, gdzie jest tutaj w jednym kawałku no około czterdziestu hektarów. Gdybym w kilku punktach chciał mieć pomiar temperatury związany z przymrozkami, to tylko rozumiem, że dokupuję pojedynczy sensor, tutaj z osłoną radiacyjną, montuję ją na jakimś słupku czy na jakiejś tyczce, tak?
może to być nawet słupek wykorzystany z konstrukcji sadowniczej. Może być drewniany.
I wszystko widzę w jednej aplikacji, w zależności.
Tak jest.
Ja Wam dam na podgląd, bo to akurat jest to piloto, pilotażowo zainstalowane w kwaterze Boskopa, więc tak jest nazwane są te sensory Boskop, ale jak będą kolejne sensory, przykładowo gdzieś będzie Gala, gdzieś będzie Red Delicious w innych lokalizacjach, tak, to tam będę miał również na bieżąco.
Tak jest.
No to jesteśmy dalej na tej pole i chcemy jeszcze dodawać dodatkowy czujnik. I w tej chwili czujnik o, um, o wilgotność gleby i temperaturę gleby. Znowu dajemy plusika, bo wiemy tak, chcemy czytać Q R kod.
To jest temperatury i wilgotności.
On jest, to jest na górze tu. To skanujemy i dodajemy.
Lo- lokalizację.
Lokalizację to wybierzemy albo wybierzemy na mapie.
Mhm.
Tak, o tak, ale dużo prostszy obecna lokalizacja. I dodajemy i jest dodawany.
Okej.
Um, chciałem jeszcze jeden zmienić jeszcze e, nazwę czujnika. E, I tu dodajemy wilgotność gleby, tak? Zapisujemy i czujnik już jest. Zaraz będzie dane, musimy czekać chwileczkę i dane się pojawiają.
Alerty, Sander, można ustawiać alerty pod tą stację, tak?
Tak, może, tak.
Jakie sensory y, będą nam, pod jakie sensory można te alerty ustawić?
E, w tej chwili w naszej aplikacji to jest e, przekierowane na przymrozki, jeśli chodzi o alertę, o temperaturę, tak?
Czyli temperatura.
I to jest na czujnik temperatury. Oczywiście też będziemy mieli podgląd do alerty, jeśli chodzi o, no, o tej choroby w sadzie, tak? I to przez, przez te modele chorobowe.
Mhm. Mhm.
Ale w przyszłości, i to niedługo, też będą e, możliwe alerty ustawić na, inny, na każdy jeden czujnik. Jak chcesz, chcemy coś dowiedzieć, Że jest poniżej, spada na przykład wilgotność gleby i chcemy dolewać wodę, no to możemy to też jako alert ustawić na przykład, tak?
Okej. Mhm. Okej.
No i tak to jest, tak to jest budowane.
Kamil, jakie jeszcze sensory, czujniki tu można zainstalować, których na razie nie mam?
E, na razie nie ma jeszcze e, kierunku i siły wi- prędkości wiatru. E, I nie mamy tutaj jeszcze.
Mhm.
C O dwa.
No i generalnie, znaczy w budynkach jeszcze mamy sensory, które w komorach mierzą temperaturę.
To co w budynkach, nie? Tak.
Znaczy, no ten te, temperaturę, no to jest to samo co tutaj, ale i wilgotność, poza tym e, skład tlenu i dwutlenku węgla oraz e, etylenu.
Mhm.
Nad czym teraz pracujemy, bo etylen jeszcze jest w fazie takich testów i, i, i jeszcze nie do końca e, my go sprzedajemy, ale tlen
Pracujemy.
Mhm.
i dwutlenek węgla już, już działają te czujniki.
Zapytałem generalnie o zasilanie, to wiecie, że tu jest bateryjne, także nie ma problemu. Kolejna sprawa, co też wie, wiecie, w stacjach meteo zawsze jakaś była karta SIM do transferu. Kamil, jak, to, jak ta stacja się komunikuje z naszym telefonem komórkowym?
E, nasza stacja komunikuje się poprzez y, y, nadajnik, który jest bazą gdzieś, y, może być to w domu, może być to gdzieś w, w gospodarstwie, gdzie jest zasilanie, e, no, prąd jak w sadzie i, i wtedy baza łączy się z, z czujnikami, a my się łączymy poprzez bazę, tak?
Mhm. Okej.
E, telefonem i mamy podgląd pod, pod wszystkie czujniki.
Okej. Tutaj generalnie na Wielkopolsce ta instalacja chyba podejrzewam, że jest pierwsza, tak? Dla, dlatego też zainstalowa-, zainstalowa-, zainstalowaliście bazę, ale działamy na, w, w środowisku sadowników i tamtych baz już kilkanaście pewno stoi, więc może się zdarzyć, że taka baza u sadownika nie będzie potrzebna.
Pierwszy. Tak. Tak jest. Nie, no po prostu jest kwestia zasięgu. Jeżeli jest zasięg i sadownik sprawdzi sobie na mapie, czy ma zasięg, kupuje sobie tylko czujniki.
Tak.
Jeżeli nie ma zasięgu, naszej też, w naszym interesie firmy jest to, żeby ten zasięg zapewnić i, i, i stawiamy taką bazę
Mhm. Okej.
od siebie po prostu.
I po stronie sadownika tylko jest tak naprawdę, nie wiem, dostarczenie, tak jak w moim przypadku, kawałka ściany czy budynku plus prąd, żeby zasilić tą bazę, a stacja generalnie, jedna baza ma promień około w takim, takim terenie jak na Wielkopolsce, gdzie jest równo.
Tak jest, dokładnie. Jak jest, to, to jest około dziesięć kilometrów. Ma zasięg, jeżeli nie ma żadnych zakłóceń, wysokich drzew, wysokich budynków i innych rzeczy, które mogą zakłócać sygnał radiowy, a Jeżeli są jakieś zakłócenia, no to się to skraca do pięciu kilometrów, sześciu, no różnie to tam jest.
W tym promieniu wszystkie inne czujniki. Mhm.
Zale- wszystko zależy od terenu i jak wysoko jest antena zamontowana w bazie, tak?
Okej. No dobrze, ale Kamil, to, to, to jest takim dla przykładu, żeby sadownicy też wiedzieli. Jeżeli w rejonie Wilgi jest jedna baza, to kilkunastu sadowników ma swoje czujniki w swoich kwaterach, w swoich sadach, tak?
W rejonie Wilgi e, mamy jak gdyby w, w rejonie Wilgi i Sobień Jezior mamy zainstalowane trzy bazy, e, które zes-, pokrywają e, się nawzajem e, z zasięgiem i, no i reszta może korzystać już bez, całe te, e, nasz teren jest pokryty.
Mhm. Mhm. Dobrze.
Dwóch gmin.
Sander, dostęp do aplikacji każdy może mieć, czy jak to wygląda?
Dostęp do aplikacji jest y, y, od gospodarstwa. Jak są e, gospodarstwo, e, to mogą mieć e, te ludzi, którzy są, pracują na to gospodarstwo, albo e, te, mogą dostęp mieć do aplikacji, do tych czujniki, które tam są zainstalowane.
Mhm.
Też możemy się dzielić informacją, ale e, no to wtedy jak my wchodzimy w grupę.
A nie ma takiego problemu, że wiesz, będę miał jakichś gości w sadzie, podejdzie sobie do czujnika, Q R kod sobie szczyta i już będzie miał dane?
Nie, nie ma takiej możliwości.
Jest tak zabezpieczone, że tylko do jednego gospodarstwa raz można przyłączyć czujnik, tak?
<laughs> Tak, tak, tak. Nawet jest tak, jak byśmy wzięli ten czujnik bez zgody właściciela, <laughs> bez zgody właściciela, no to wtedy nie da się go dodawać do systemu,
Tak. Tak. Kradzież, no okej.
Bezużyteczny jest.
bezużyteczny, jest tam klucz, bardzo bezpieczny, nie ma jak to, no, łamać, tak.
Mhm. Dobrze. Też jest fajne jest rozwiązanie, bo to, co mnie często pytali sadownicy czy producenci e, owoców jagodowych. Jeżeli mają bardzo mo- mozaikę w glebie i zróżnicowane e, warunki odnośnie wilgotności, to kupują jedno, jedną moduły do stacji, a przykładowo cztery różne czujniki w, obra- w obszarze dziesięciu kilometrów wilgotności gleby, prawda?
Mhm.
Tak, o jest.
I wtedy sobie mają dane temperaturowe czy opady jedne, ale wilgotności z czterech punktów.
Tak. Tak jest.
Modułowa jest ta stacja.
Można sobie rozbudować jak się chce. Można przenosić, y, można sobie przenieść na zimę czujnik na przykład temperatury i wilgotności do komory chłodniczej, sprawdzać sobie, monitorować temperaturę w komorze i mieć na bieżąco w aplikacji w telefonie.
Mhm.
Można ją później na wiosnę przenosić do sadu.
Mhm.
Można sobie robić co się chce i każdy moduł można mieć oddzielny.
I jeszcze jedna ważna kwestia, czyli ile to kosztuje. Możecie coś powiedzieć o cenach, Sander?
Tak, możemy coś e, powiedzieć. E, no generalnie czujniki kosztują e, e, o temperatury czterysta pięćdziesiąt złotych. E, jeśli mamy deszczomierz, to tysiąc sto. E, jeśli chodzi o e, <clears throat> e, mokrego liścia, to kosztuje pięćset pięćdziesiąt złotych. I jak e, i wilgotność i e, temperaturę gleby to sześćset pięćdziesiąt złotych. Oprócz tego powinniśmy mieć aplikację, która to obsługuje.
Tak.
To mamy roczne, e, roczne cenę o dwieście osiemdziesiąt złotych e, e, za abonament, tak?
W górę, w górę, bo w zależności też od ilości.
W górę, tak? Zależy, no, zależy od ile czujniki, ale generalnie do dziesięciu czujniki mamy takie ceny.
Dobra. A teraz taka niespodzianka z mojej strony i to są ceny, które powiedział Sander, tak, zgadzam się, ale wiem, że w marcu może jeszcze być trochę taniej, tak? Żeby nie było, ja ją zestawię ze stacjami, które miałem już wcześniej, czyli z wsze-, ze wszystkimi urządzeniami do monitoringu w warunków w sadzie, które miałem wcześniej, czyli będą stały obok. Przez cały sezon generalnie będziemy sobie to obserwować. Zaraz zresztą będziecie widzieć, jak, jak używamy tych czujników, sensory też. A dzisiaj generalnie, panowie, bardzo dziękuję za wizytę, bardzo dzie-, bardzo dziękuję za montaż. Będziemy w kontakcie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jak dla mnie to jest przyszłościowe, bo to jest modułowe i w tej cenie atrakcyjnej. Będziemy sobie testować. No i co? Będziemy się kolejny raz spotykać i będziemy sobie podsumowywać, czy to działa, czy nie działa, albo czemu jest takie dobre.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.